Przejście się natychmiast zamknęło, tym samym przecinając niektóre stwory na pół. Stworom, którym udało się przejść, natychmiast zamieniły się w proch. Matam był w szoku. Nie zdawał sobie sprawy, w jakim miejscu się znalazł. Po chwili ogarnął się i ujrzał swoją melinę, przykrywkę, w której się ukrywał. Miejsce było w tym samym stanie co przedtem, czyli wszystko było porozwalane. Matam chciał znać odpowiedź na jedno pytanie, które nurtowało go od pewnego czasu. Co tak naprawdę stało się z Hrzechem? Matam nie umiał znaleźć na to odpowiedzi. Natychmiast chciał się dowiedzieć, czy wszystkie abominacje zostały zniszczone. Skoro doszło do zniszczenia źródła zła, a stwory, które przekroczyły przejście, natychmiast zamieniły się w proch, to jedyny wniosek, jaki nasunął się Matamowi, to taki, że wszystko poszło pomyślnie. Jedyną opcją, aby się upewnić, było trzeba czekać cierpliwie. Matam był przekonany, że Hrzech jest gdzieś w czeluściach, gdzieś głęboko, gdzieś, gdzie nikt nie ma dostępu.